Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was na kanale Analiza Polityczna Ekstra. W Ekstra Analizie na żywo, moi drodzy, o 15:30 mam połączenie z telewizją Republika. Mam chwilę, mam czas, siedzę przygotowany, więc pomyślałem, że razem zastanowimy się nad pewną rzeczą. Czy coś zostało zrobione dobrze, czy niedobrze? Czy pewne zachowanie, które widziałem, obejrzałem w telewizji w Polsce 24 prowadzącej Magdaleny Ogórek było zachowaniem prawidłowym, czy nie? Bo to już jest druga w tym tygodniu taka sytuacja, w którym prowadzący pewną rozmowę, uważam, zachowuje się bardzo kontrowersyjnie. Po tym jak Krzysztof Stanowski zamiast porozmawiać z tym Maciejem Maciakiem, którego już zaprosił na ten wywiad do kanału Zero, z którym rozmawiał, tak, i powinien rozmawiać, no to po jednym pytaniu zakończył wywiad z Maciakiem. No to uważam, że mógł go nie zapraszać, skoro i tak postąpił. No, różne wasze są głosy w tej sprawie Krzysztofa Stanowskiego i Macieja Maciaka, ale jednak przeważa ten głos, że Krzysztof Stanowski mógł nie zapraszać Macieja Maciaka, a że skoro go już zaprosił, to powinien z nim rozmawiać i ewentualnie wykazać wszystkie błędy Macieja Maciaka, kontrowersje z nim związane i tak dalej. Aczkolwiek jeszcze w tym temacie Stanowski-Maciak, tam się pojawił drugi film na kanale Zero, taki opisujący całą tą wizytę Maciaka u Krzysztofa Stanowskiego i gdzieś coś czuję, że to jeszcze nie jest koniec tej historii, moi drodzy, ponieważ no, to jest ciekawe, że się nagrywa od samego początku do samego końca jakiegoś gościa, który przychodzi do studia telewizyjnego. I Krzysztof Stanowski z góry wiedział, że zakończy szybko tę rozmowę i wyszedł z siedziby kanału Zero z mikroportem przypiętym, tak jakby to po prostu było celowe. Zobaczymy, czy to będzie miało ciąg dalszy. No, być może tak jak ze sprawą Zbigniewa Stonogi i ta sprawa z Maciejem Maciakiem będzie miała ciąg dalszy. Ale to tak tytułem wstępu, moi drodzy. Żeby nie przedłużać, bo mówię, gdzieś myślę, że za kwadrans zadzwoni do mnie Telewizja Republika i będę musiał się rozłączyć. Jedziemy z Magdaleną Ogórek. Ja już Wam zaraz pokażę nagranie z tego, co się wydarzyło w telewizji w Polsce 24. No oto Magdalena Ogórek prowadząca rozmowę polityczną z różnymi gośćmi, taką mini debatę polityczną w Polsce 24, miała w studiu gościa Piotra Szumlewicza. Magdalena Ogórek szczerze nie znosi się z Piotrem Szumlewiczem. Ja osobiście też bardzo, bardzo nie lubię tego człowieka. Dlaczego? Ponieważ on to jest taki To jest to, jego można nazwać internetowym hejterem, który pod płaszczykiem tego, że inni według niego hejtują, on oczywiście według siebie pewnie nie hejtuje, ale ja go nazywam hejterem, absolutnym wrogiem Kościoła, nienawistnikiem, tak niestety mogę go określać. No i Magdalena Ogórek z Piotrem Szumlewiczem, który to też jest podobno przedstawiciel jakiejś części lewicy, oni się szczerze nie cierpią. Naprawdę się nie cierpią. No i Magdalena Ogórek jako prowadząca program w Polsce24 otrzymała takiego gościa, bo prowadzący rozmowy nie zawsze sami zapraszają gości, robią to za nich wydawcy albo podwydawcy. No i Magdalena Ogórek przychodzi do studia, przychodzi prowadzić rozmowę, patrzy, ma Piotra Szumlewicza. Ja wam pokażę, jak to wyglądało, a za chwilę mi ocenicie, czy według was to jest sytuacja dobra, czy może jednak kontrowersyjna.
Państwu coś przeczytam, takie wpisy z ostatnich lat. Podobno Andrzej Duda ułaskawił Ogórek i Ziemkiewicza. Wstyd, że prezydent pełni rolę rzecznika bandytów i agresywnych hejterów. Zróbmy wszystko, aby takie miernoty jak Ogórek, Kłeczek i Adamczyk nigdy nie udawali dziennikarzy w mediach publicznych. To jest jednak miłe uczucie, gdy włącza się TVP i nie ma tego nienawistnego bełkotu Ogórek i Adamczyka. Podobno Ogórek ma być na listach PiS. Suski i Kowalski mogą mieć konkurencję w rankingu najgłupszych posłów. Kukiz to odrażająca postać, ale w rankingu najobrzydliwszych postaci polskiego życia publicznego jeszcze mu trochę brakuje do Magdaleny Ogórek. Tych bardzo mizoginistycznych wpisów nie będę Państwu tweetować. Autorem tych wpisów jest Piotr Szumlewicz, który przyjął jakoś o dziwo zaproszenie mojego wydawcy do tego programu. Nie ja go zapraszałam, zapraszał wydawca, ale Piotr Szumlewicz mógł odmówić, skoro tak bardzo darzy mnie ogromną nienawiścią. Mam nadzieję, że będzie miał resztę honoru i opuści nasze studio, bo w
Nie, mam nadzieję, że pani mi pozwoli zabrać głos, a nie zrobi sobie show jednego aktora zgodnie z tym, co pani robiła wiele razy.
tej telewizji na hejt miejsca nie ma, panie, nie wiem kto, bo kandydatem na prezydenta pan nie został, ponieważ nie zebrał pan podpisów.
No dobrze, przypomnijmy sobie,
Ja zebrałam.
pani zebrała partia.
Ja zebrałam, ja zebrałam.
SLD. SLD pani zebrało, pani się tego nie wstydzi.
Panie Piotrze, ma pan resztkę honoru, opuści pan studio?
Znaczy pani mnie wyrzuca, czy chodzi?
Tak, wyrzucam pana.
Okej, to wszystkiego dobrego.
Tak.
Oby dalej pani tego szamba nie wylewała, to pani też wylewała.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Pozdrawiam pana serdecznie. Proszę nie wylewać szamba w internecie.
Ja pozdrawiam. I to jest właśnie pani poziom też w tym programie właśnie.
Dziękujemy. Tam są drzwi, panie Piotrze.
A Nawrockiemu nie gratuluję spotkania z Trumpem, w
Dziękujemy, pozdrawiamy serdecznie.
Tam są drzwi.
naszym interesie jest współpraca z Unią Europejską w większym stopniu.
Pozdrawiamy serdecznie.
Przykro, że w tym studiu nie można tego powiedzieć.
Pozdrawiamy serdecznie. Wygłosi sobie pan to już za drzwiami. Dziękuję, pozdrawiamy.
Do widzenia, wszystkiego dobrego.
No i moi drodzy, tak to mniej więcej wyglądało. Tam są drzwi, tam są drzwi, trzymaj się, adios. I moi drodzy, ta sytuacja jest dla mnie O tyle kontrowersyjna, że ja się oczywiście z tego śmieję. Na jedną stronę to mi się podoba, no bo jednak ten rzeczywiście nienawistny hejter został wyrzucony ze studia. Te wpisy, które przeczytała Magdalena Ogórek, rzeczywiście są okropne. Ten zły, to bagno, to bagno, tamto bagno. Natomiast jednak zauważmy inną rzecz, że został to gość zaproszony do studia. Błąd mógł popełnić oczywiście wydawca, bo jeżeli ktoś wie, że program prowadzi Magdalena Ogórek, powinien mieć na tyle researchu, żeby nie zapraszać tego gościa do studia, tak, do takiej prowadzącej. Sam niejednokrotnie jako osoba prowadząca rozmowy miałem kłopot, bo musiałem z kimś rozmawiać, z kim miałem ogromne spory, między innymi z Witoldem Zembaczyńskim. No i nigdy nie pomyślałem o tym, że jeżeli Witold Zembaczyński przyszedł do studia telewizyjnego, to ja mam go z niego wyprosić. Tak, jako prowadzący debaty w telewizji publicznej w oddziale w Opolu mieliśmy taki system, że przedstawiciele partii politycznych sami sobie wyznaczali kandydatów. No i do tych debat, do tych rozmów. I w momencie, w którym ja otrzymywałem, nie wiem, Witolda Zembaczyńskiego albo kogoś, z kim absolutnie się nie zgadzam i miałem z nim różne spory w mediach społecznościowych i ta osoba nawet wyzywała mnie od propagandystów Prawa i Sprawiedliwości, w ogóle skrajnych kłamców i tak dalej, i tak dalej, bo to często jest taka retoryka. Ja podczas takiego programu no, musiałem być ponad to i próbować z tymi ludźmi rozmawiać. Magdalena Ogórek tego nie zrobiła. Magdalena Ogórek z góry zadecydowała, że wyprasza gościa ze studia i mam z tym mały problem, tak? No bo tak jak mówię, na jedno pochwalam, podoba mi się, no bo Magdalena Ogórek, osobę, która ją mocno hejtuje, uderza, jest naprawdę wielkim nienawistnikiem, osobę, z którą ja też się bardzo mocno nie zgadzam, wyprasza ze studia. Na drugie, no powinna tu zachować się profesjonalnie, bo teraz ten Szumlewicz będzie z siebie robił ofiarę represji wyrzuconą ze studia telewizyjnego, tak właśnie jak zrobił to, moi drodzy, Maciej Maciak, który szybko wykorzystał przecież ten, w mojej ocenie, błąd Krzysztofa Stanowskiego, bo Maciak wyszedł ze studia Kanału Zero, nagrał film, wrzucił na swojego YouTube'a i zrobił grubo ponad 100 tysięcy wyświetleń. Jak patrzyłem, chyba nawet w pewnym momencie było 120 tysięcy wyświetleń o tym, jak o, panie Stanowski, umów trzeba dotrzymywać, tak się nie robi. W mojej ocenie Lepiej takich ludzi nie zapraszać do studia telewizyjnego, bo Piotr Szumlewicz nie jest przedstawicielem żadnej wiodącej partii politycznej, tak? Wiemy, jakie te osoby są, nie zapraszajcie, zamiast ich wyrzucać, tak? No bo Witold Zembaczyński to jest na przykład, będę ten przykład tego polityka dawał, to jest ktoś, kto właśnie jest ewidentnym hejterem. Ja miałem na przykład taką sytuację, że Witold Zembaczyński w trakcie programu na żywo, kiedy z nim prowadziłem rozmowę, taką właśnie debatę, zaczął atakować rodzinę, nawet dziecko Patryka Jakiego, zaczął oskarżać to, że Patryk Jaki wykorzystuje swoje niepełnosprawne dziecko do robienia polityki. No ja jakoś musiałem z tym sobie poradzić i tę debatę dalej prowadzić. Mateo, w ogóle co Ogórek robi w prawicowym studiu? Była kandydatką Lewicy w ostatnich wyborach prezydenckich. Nie w ostatnich, w roku 2015, no a potem wiemy, że bardzo mocno zaczęła krytykować rząd Donalda Tuska, no i tak została gwiazdą telewizji publicznej, więc porządnie się nawróciła, no tak to powiedzmy. Na dobrą drogę się nawróciła. Dawajcie znać, napiszcie proszę w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji, bo dla mnie ona jest nie do końca jednoznaczna, natomiast nie podoba mi się, że jeżeli ktoś przychodzi do studia, to jest wyrzucany. Ja uważam, że nie powinni być tacy ludzie zapraszani. Pani Jadwiga pisze, dobrze, że go wyrzuciła, tacy ludzie nie powinni mieć głosu w debacie. Zgoda, nie powinni mieć, ale ich nie zapraszajcie. Nie zapraszajcie, to nie będziecie mieli problemu z rozmowami z nimi. Uważam, że tu jest błąd wydawcy, ale chciałem was oczywiście zapytać o zdanie do tej sprawy, bo no, niedługo możemy mieć wysyp takich sytuacji, bo wiecie, to też się dobrze klika. Zobacz, to ludzie chętnie chcą oglądać, każdy kliknie taki artykuł na portalu, ludzie wejdą na film na YouTubie, między innymi wy teraz na przykład jesteście, bo mamy o czym rozmawiać, bo Magdalena Ogórek kogoś wyrzuciła ze studia. To jest super, ale co jeżeli będziemy mieli wysyp takich sytuacji, że każdego będziemy wyrzucać ze studia? Ja pamiętam, że też się oburzałem, jak Andrzej Stankiewicz wyprosił ze studia Janusza Kowalskiego, no bo ten coś tam mówił, ten coś powiedział, to się nie spodobało Andrzejowi Stankiewiczowi. Do widzenia. Proszę wyjść ze studia, panie pośle. Znaczy, jak tak będzie wyglądało to, że jak coś się nam nie podoba, to czy rozmówca nam się nie podoba, to wypraszamy go ze studia, to to już nie jest rozmowa. To już nie jest rozmowa. Po prostu nie zapraszajcie. To jest prywatna telewizja w Polsce 24, telewizja też mi bliska poglądowo, bo telewizja konserwatywna, telewizja na łamach której, na antenie której gościłem przedwczoraj, tak? W czwartek. W czwartek gościłem na antenie w Polsce 24, więc mam wrażenie, że to był po prostu tak, że to był błąd wydawcy.
No i tyle, moi drodzy, z mojej krótkiej analizy i krótkiej wymiany zdań z wami. Ja za chwilę będę się łączył z telewizją Republika, będę gościem w programie Michała Jelonka. Co robicie jeszcze na majówkę, powiedzcie mi tak na sam koniec. Jakieś wasze plany, jak u was z pogodą, bo w Opolu rano byłem z Borysem o godzinie 12 i padał wówczas deszcz. Brzydko u pani Jadwigi. Padał deszcz, teraz jest, o, powiedzmy, że lekko świeci w Opolu słońce, jest umiarkowanie. Zobaczymy, jak te grille. Uważajcie proszę z tymi grillami na majówkę. Witaj, Kasiu, bo ludzie przesadzają. Naprawdę to, co się stało, ja rozumiem, że to jest jakaś tradycja grillowania w Polsce, że zaciera pan Marek, zacieram gładzie wokół nowych drzwi do mieszkania. Kasiu, dużo cię nie ominęło, odwiń sobie od początku tego live'a po prostu. Zobaczysz, co puściliśmy i o czym dyskutujemy. Wracając jeszcze do mojej złotej myśli na temat majówki, grillowania i picia. Coś się niedobrego dzieje. Pojawił się kolejny niedobry trend, że majówka to jest czas, w którym dużo grillujemy i dużo pijemy. Naprawdę to jest tykająca bomba zdrowotna. Naprawdę ilość alkoholu, którą Polacy wypijają, ilość smażonego jedzenia, którą my zjadamy, jest niedobra. Naprawdę warto mieć refleksję nad tym. Pani Krystyna, pod Głuchołazami chmury, ale ciepło, chyba burza idzie z Czech. Pani Krystyno, byłem w czwartek w Głuchołazach i powiem szczerze, miasto naprawdę wygląda dobrze, jak na to, co tam się wydarzyło, aczkolwiek widać skutki powodzi. Pani Krystyno, proszę mi napisać, jak w ogóle tam w okolicach Głuchołaz podchodzą do tematu pomocy rządowej po powodzi, bo to mnie ciekawi. Natomiast przykre jest to, że w Głuchołazach tyle witryn sklepowych jest zamkniętych, tyle sklepów, tyle działalności nie zostało ponownie otworzonych, bo jest tam po prostu bałagan. Widać, że woda ten dół miasta absolutnie zrujnowała. To proszę popytać, jak pani będzie mogła, to kiedyś mi proszę napisać albo przy jakimś następnym live'ie. Bardzo chętnie bym się dowiedział, co mieszkańcy Głuchołaz sądzą o tej pomocy. Ja byłem tam też w okolicach Głuchołazy, Zdrój, tą uliczką, którą się tam dojeżdża. No przykro patrzeć, jak tynki domów do połowy są zryte, jak wiele mieszkań jest tam na parterze pustych, są remonty i tak dalej. Aj, no nie, no po prostu cyrk.
Mi majówka pasuje, kiełbasa z grilla lub ogniska, pisko bez alkoholu, idealnie, okej, ale ja po prostu alarmuję, nie przesadzajmy, bo ludzie zaczęli po prostu kupować, półki z alkoholem były puste w niektórych sklepach. Także oglądam dziś wybory 2015 roku, to ta sama Ogórek, co była kandydatem PSL-u, nie PSL-u, Lewicy była Magdalena Ogórek. Iwona, panie Łukaszu, uważam, że pani Magdalena miała rację, ten człowiek jest naprawdę nieprzyjemny, słucham go nie tylko w tej stacji, wszędzie tak się zachowuje. Też się zgadzam się pani Iwono, ale to mówię, nie zapraszajcie tego człowieka do studia. Natalio, witam również, nie zapraszajcie takiego człowieka do studia, to po prostu nie będzie z nim problemu. Także RC pisze, że to było niepotrzebne. No właśnie, też tak uważam, było niepotrzebne. Co do alkoholu, to od 2001 roku nie piję i już w życiu nie zamierzam. Brawo, brawo. Lepiej naprawdę ograniczyć. Ja nie mówię, że każdy musi być abstynentem, ale to, co się dzieje i to, co się dzieje z naszym zdrowiem później, to jest jednak najważniejsze. Ludzie żyją chwilą tu i teraz, a potem w drugiej połowie swojego życia cierpią katusze. Krzysztof pisze, X płonie jeszcze trollingiem pana Karola Nawrockiego. To było piękne. No tak, no Karol Nawrocki to, co zrobił w majówkę w Białym Domu, jeszcze w tym dresie jak biegał, no to jest absolutnie strollowanie tego wszystkiego. Wolfgang, no ja stoję w rozkroku, bo o ile uważam, że Stanowski zachował się skandalicznie, to tyle uważam, pani Ogórek zachował się jak trzeba. Okej. Cieszę się, właśnie wasze opinie chciałem poznać, bo ja swoją wyraziłem, ale bardzo jestem też ciekawy waszych opinii. Tak, Misia dobrze pisze, bierzcie własne długopisy na wybory, ale nie bierzcie świeczek, nie zamazujcie tych kartek, skreślajcie, ewentualnie zróbcie sobie zdjęcie i tyle. Także tak, moi drodzy. Kochani, ja się rozłączam, bo muszę się przełączyć na telewizję Republika. Pozdrawiam Was gorąco i słyszymy się w kolejnych dniach. Niebawem będą też spotkania na żywo codziennie, aż do wyborów prezydenckich będziemy jechać. A na teraz pozdrawiam Was gorąco i ciepło. Trzymajcie się i dziękuję za Waszą dyskusję w tym trudnym też dla mnie temacie.